<clears throat> Dobra, także pójdę mm, do tej chaty i prześpię się do wieczorka.
Co u licha?
Nie, to jest... Nie, to nie do, do niego. A bo koleś ma gdzieś własną chatę i śpi sobie.
Dlaczego mnie budzisz?
Tak mi się wydaje, bo w tamtej chacie nie było nigdzie łóżka, tak? Czyli... A to spryciula! <laughs> No nieładnie.
Padaj. Dlaczego?
Ty wredny wojownik...
Padaj.
Ej, dobra, spokojnie. Ej, he, he, hello. Chyba mnie nie lubi. Chyba mnie nie lubi, naprawdę mnie nie lubi. Dobra, czyli będę musiał po prostu przespać się do rana gdzieś tutaj. Eee...
Co u licha?
Nie pluj. Stary. Kurczę, gdzie ja mam się położyć spać? Nigdzie mnie nie chcą. O, pójdę tutaj. Tu będzie dobre. Okej. Tak. Tu będzie dobre miejsce. Do poranka, tak. Okej, i już powinien być... E, jest... E, zaraz zobaczymy. Mm, no jeszcze go nie ma, no ludzie. Dobra, to południe. Do południa. Się prześpimy. Zobaczymy. Wtedy już powinien być. Dobra, południe. Mm, idziemy do tej chaty, zobaczymy, czy, czy tam jest. Jak nie, to... No co za śpioch! Nie mówcie mi, że on nadal śpi. Ym... No nie rozumiem tego, naprawdę. Dobra, zapiszę najwyżej grę i do niego pobiegnę. E, oleję tego wojownika, który mnie wkurza już. Dobra. Uaa, sam spadaj.
Spadaj. Spadaj.
Eee, Okej.
Doskonale.
Okej, już się udało.
Upiększy mi noce swym tańcem. Za...
Asa.
Dobrze.
O kuźwa, chyba mnie nie lubią już. Uaa! Dobra, czyli... Kuźwa, będzie trzeba wczytać grę, ponieważ troszkę spieprzyłem sprawę. Eee, <laughs> no cóż. Czekałem do poranka, nie było go. Czekałem do południa, nie było go. Pozostaje wieczór. Jak go nie będzie znowu, będzie spał, to... To nie wiem, co zrobię. Mm, mm, mm. Jest! Idzie, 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 chodź, chodź, chodź. Tak, udało się. Eee, Okej, teraz danina.
Um, czego chcesz?
No okej, okej, teraz może, możemy iść do tych koczowników, powiedzieć im, że, em, że już wszystko jest gotowe raczej, tak? E, spokojnie.
Odłóż broń!
E, po czym będziemy mogli podbić e, Bragę razem z tymi koczownikami. Także teraz do, także teraz do nich pójdziemy. E, <laughs> o, miejmy nadzieję, że, zapomni- że nie zapomniałem drogi, ponieważ troszkę by było komicznie.
Mm, nie, myślę, że zapamiętałem doskonale. Przynajmniej tak mi się wydaje. Także raczej nie powinno być e, problemu. E, gdy podbiję to miasto, to już raczej e, zakończę ten odcinek. Także okej. <clears throat> Okay. I właśnie kocham, jak, jest, jak świeci właśnie słonecz-, słoneczko. A, ha, ha, ha. Mm, mm, mm. Siop! Oj, szakale, dobra. Na razie ich olejemy, mm, e, ponieważ musimy się dostać, dostać do tych koczowników. E, na razie nie będziemy sobie tym zawracać głowę. No dalej, leć, leć, Małysz, leć! Kurczę, się już zmęczyłem. Znaczy, zmęczył się bezimienny. <laughs> Troszkę dziwnie to zabrzmiało. Dobra, wejdziemy sobie teraz, yy, skorzystamy z wody! Pięknie! Przynajmniej teraz do czegoś się przyda. Okej, lecimy dalej. Sobie troszkę poskaczemy. Mm-hmm. O cholera, i teraz szczerze powiedziawszy nie wiem, gdzie mam iść. Tutaj, dobra, już wiem. Albo tam, albo tu. Dobra, pójdziemy tędy. Choć nie jestem do końca pewien. Eee, dobra, chyba dobrze idę, tak? Eee, tak, dobrze idę, okej. Czyli, o, muszę iść tam. Już raczej widzę tą jaskinię, przynajmniej tak mi się wydaje. Eee, nie, to jest drzewo, pomyłka. <laughs> Tu, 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 tu. Dobra, już jesteśmy, tak? Czyli teraz będziemy, teraz porozmawiamy z tym kolesiem. Eee, I będziemy, e, że jesteśmy gotowi, tak? E, gdzie on się teraz znajdował? To jest koczownik zwykły, czyli on jest tutaj, tak? Nie, to jest Rior-, Riordian. Asaru. Akal, Aila wróciła do Bragi.
Ayla wróciła do Bragi.
Aila.
Doskonale. Na f- A teraz pomóż nam w pozostałych.
A kuźwa, kogo... Mm, czyli jeszcze u kogoś muszę wykonać misję, tak? Dobra.
Zaatakujemy Bragę.
Braga jest przed atakiem. Zbieramy się w... Upewnij się, że ruiny są... Ruiny...
No, są ruiny są bezpieczne.
Dobrze. Porozmawiaj za...
Dobra, czyli możemy teraz porozmawiać z tym kolesiem. Eee, no, gdzie ty jesteś, kolego? Tak!
Jestem gotów do ataku na Bragę.
Dobrze. O, wyruszamy teraz w kierunku ruin. Możesz iść z nami albo wybrać własną drogę. Spotkamy się na miejscu. I wtedy zaatakuj.
Dobra, czyli jesteśmy tak jakby gotowi. Tak, dobra, teraz pójdziemy znowu do mm, Bragi, e, położyć się spać, po czym zaatakujemy to, to, miasto, to miasto właśnie. Tu mamy krwiopicę. Nawet nie wiem, skąd on się tutaj, skąd on się tutaj wziął. I tu kolejny. Wow! Ja pierdziu, skąd ich tyle się tu zabrało? Aj, gincie w cholerne krwiopice. Mm, dobra. Hmm, szybko uwinę, uwinęli dupę z tej jaskini, także raczej nie powinno być, nie, nie zajmie to długo. Mm, dobra, czyli oni będą w ruinach tam, gdzie znajdował się oczywiście Riordian, tak? E, tak, dobra. Czyli pójdziemy teraz, mój, mój plan jest taki, pójdę teraz do Bragi, e, prześpię się do kolejnego poranka lub popołudnia, e, po czym pójdę właśnie w te ruiny, e, porozmawiam właśnie z tym ziomkiem i zaatakujemy Bragę, no i po prostu będzie koniec. Także dobra, świetnie. E, dobrze w ogóle idę? E, dobrze idę. Dobra, Bragę już jako, jako tako widać. E, dobra, prześpię się w tej chacie, w której spałem. U tego Bernardo. <laughs> To znaczy w chacie Bernardo. Tego skilla w ogóle nie używam, tego czaru. Um, także powinny, powinienem go usunąć właśnie e, z paska tego. Ale na razie jakoś, jakoś mi się nie chce. I tak nie, nie mam czym zastąpić właśnie e, tego miejsca. Także na razie nie, na razie nie będę tego robił. E, dobra. Już prawie jesteśmy. Kurczę, wkurza mnie to, że coś tak wolno się porusza ten bezimienny na tej pustyni.
A bo ja miałem po prostu kamień teleportacyjny do Bragi i nie zauważyłem. Eee, bo może tak być naprawdę. Mm, tu raczej nie ma, nie ma, nie ma. No ja mam teleport, no kuźwa. Eee, ale... <laughs> Ale fail. Latam w kółko, a...
Przestań używać magii!
Spokojnie. A okazało się, że ja mam e, runę teleportacyjną. Oj, spokojnie, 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 spokojnie.
Podjąłeś właściwą decyzję.
Ludziki, spokojnie, ja wam nic tutaj nie zrobię. Mm, dobra. Pójdziemy w łóżko do południa, najlepiej. Tak, do południa. Eee, do południa i po czym... Ter znaczy teraz pójdziemy do tych ruin, zobaczymy, czy eee, tam będą koczownicy. E, południe, tak? Dobra. Py, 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 py. Mm, bo to chyba o te ruiny chodziło, tak? Bo te ruiny są duże, one są tam, tam się ciągną, tam, tam, tam. Także... Kuźwa, nie wiem dokładnie, gdzie mam iść. Chociaż wydaje mi się, że gdzieś tutaj, gdzieś koło e, Riordiana, gdzie się znajdował. Ponieważ tam znajdują się szakale, także raczej tutaj. Przynajmniej tak jestem pewien. Eee, wow, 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 wow. Nie no, troszkę to inaczej wygląda. Kuźwa, no... Co to ma być? Bo to chyba o te ruiny chodziło, tak? Albo i nie. Dobra, pójdziemy jeszcze do tamtych, zobaczymy. E, jak nic nie będzie, no to trudno. To naprawdę... Oj! Chyba tam widzę, chyba widzę, chyba widzę, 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 widzę. Widziałem chyba główkę. Głowę koczownika. Mm, nie, to mi się wydawało. Mamy magiczny korzeń. Dobra, weźmiemy go. Eee, gdzie się znajdują koczownicy? Gdzie oni uciekli? Jak nie będę, jak nie będę mógł znaleźć, to po prostu będę musiał zrobić, zrobić krótkie cięcie. Na to wygląda. Eee, także lepiej, żeby się znaleźli. Nigdzie nie ma, jak widać. Mamy te cholerne... Hmm. No nie mam pojęcia. Dobra, jeszcze raz zobaczymy. Albo... Poczekajcie, bo wydaje mi się, że jeszcze... Hmm. Dobra, już chyba wiem, gdzie oni będą. Dobra, także... Mm, się upewnimy. Co to jest? E, rabuś, okej. Okay. Może gdzieś tutaj? Poczekajcie, rabuś, dobra, weźmiemy wszystko, w razie czego. Mm, no nie, tutaj też na raczej nikogo nie ma. Cholerka jasna. Zaczynam się wkurzać powoli, spokojnie. Albo siedzą w jakiejś jaskini po prostu i tyle.
Hmm. Nie no, jeżeli, jeszcze minutka, jeszcze, jeżeli ich nie znajdę, to będę musiał zrobić, zrobić krótkie cięcie. E, aby to nie zajęło jakoś du-, dużo czasu, że przez <clears throat> pół odcinka będę szukał po prostu, e, koczowników. Oj, giń. Poczekajcie, zobaczymy dokładnie dziennik misji jeszcze. E, Braga, Braga, Braga. E, tutaj tak. E, nie, tu nie da rady. Nie no. No gdzie oni się schowali do cholery? Hmm. O cholera. Szakal mnie goni! Zostaw mnie, zostaw, zostaw, zostaw wujka. O cholera. O cholera, o cholera. Uuu, zostaw mnie. Głupi, głupi szakal. Nie no ludzie, wychodzi na to, że będę musiał zrobić krótkie cięcie, więc tak, y, też zrobię. E, także mm, do zobaczenia za chwilkę. Okej, jestem z powrotem. E, udało mi się znaleźć kryjówkę tych koczowników, e, i okazało się, że oni znajdują się tutaj. E, powiem wam, że troszkę mi to czasu zajęło. Oni się zna-, znajdują na zachód od Bragi. E, tak, na zachód, dobrze. E, Okej, no i teraz do, zagadujemy do Asaru.
Nad...
W drogę, tak, lecimy! Poczekajcie, yy, uleczę się. Świetnie, demona nie będę używał, ponieważ koczownicy będą go atakować, także nie będzie to raczej sensu. Eee, urwę ci łeb, tak. A, to raczej z nimi nie będzie problemu. O, troszkę zalaga-, zalagowało. Ej, no zostawcie mi też, też coś. O, Joss. No chodź tu. Kurczę, ubiłem... A, myślałem, że ubiłem... Kurczę, chyba ubiłem mojego niewolnika. Nafalem zginiesz. Umrzesz, śmieciu. <gasps> On mi wyfasolił, widzieliście to? Lol. Nawet nie próbuj, kolego. Ty też nawet nie próbuj z tym łuczkiem na mnie. Dobra. Mm, bierzemy miksturki many. Eee, dwie najlepiej. Pyk, pyk. No i lecimy dalej. Mm, wow. Luca. Luca, Luca i padłeś. Wojownik.
Hej, Patrz, co robisz.
Kuźwa, ale nie na mnie, ludzie. O, wi- widzę, że Diego też nam pomaga. Dobra, wbiję tyk tutaj. Hmm, padł na... Na kulkę. O kurczę, ale ten jaki mocny. Tego się nie spodziewałem. Jest, był mocniejszy nawet od tego Nafalema. Dobra, giniesz, kolego. Dobra, może jeszcze nie, nie giniesz. Ale ty musisz zginąć. Bo jesteś troszkę mocny, kolego. O, w końcu czterysta doświadczenia. Mm, dobra, wojownik, wojownik, woj... O cholera. Dobra, e, walniemy sobie miksturkę leczniczą i miksturkę e, many. Dwie najlepiej. E, świetnie. E, poczekajcie, zobaczymy, co ten koleś miał. E, złoty kielich, przywołanie szkieletu. E, raczej nic ciekawego, ale dobra, weźmiemy. Mm. Oj, zabili mi go, nie! A ty co, asasyn, się na dziewczynę rzucasz? Aha. Czyli to nie było zbyt trudne. Także dobra, mm, ja się z wami żegnam, więc subskrybujcie, oceniajcie mój kanał.
Ani kroku dalej.
E, zapiszę tylko grę i na tym po prostu zakończę, zakończę. Odcinek pewnie będzie podzielony na części, ponieważ trwał więcej niż pół godziny. E, także subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, także na razie.